Cześć, witam drugiego dnia z Londynu. Jest już godzina 10 i zaczynam dzisiejsze zwiedzanie od Tower of London. Ale zanim pójdę na Tower of London, pójdę jeszcze na Tower Bridge. Most, który jest nieopodal, który jest symbolem całego miasta. Na most można nawet wjechać na górę. Płaci się chyba 10 funtów za bilet i można górą przejść na drugą stronę Tamizy. Są tutaj też szklane chodniki, więc można sobie po nich też pochodzić i zobaczyć, co jest niżej. 33 metry poniżej tego poziomu jest właśnie ulica. Po przejściu na drugą stronę rzeki górą, teraz trzeba iść wzdłuż takiej niebieskiej linii, która jest tutaj na chodniku i dojdzie się do Engine Rooms. A potem już wychodzimy i lecimy do zamku. No i tutaj w Engine Rooms mamy silniki, które pracowały, aby otworzyć ten most. One były tak zaprojektowane, aby most się otwierał w 60 sekund, czyli bardzo szybko.
Podobno w dzisiejszych czasach most się podnosi nawet 1000 razy w ciągu roku, co jest całkiem sporą liczbą. A jeszcze lepiej jest w lecie. W lecie podnoszą go nawet 10 razy dziennie. Zauważyłem w ogóle, że w metrze nie ma zasięgu telefonicznego, nie ma sygnału w ogóle, nie można wysłać wiadomości, nie można zadzwonić, nie można skorzystać z internetu. Nie wiem, czy to tylko mój telefon i moje ustawienia roamingu, ale jak się rozglądam, to widzę, że nikt nie korzysta z telefonów. Całkiem inna sytuacja niż w Chinach. No bo wiecie, kompletny brak zasięgu w metrze to jest trochę taka sytuacja jak z XX wieku. Więc już nie wymagam tutaj jakiejś prędkości 5G, ale tutaj nawet w mieście nie ma czasami zasięgu 4G. To jest trochę, no, zacofane jednak.
Tower of London albo londyńska Tower to jedno z najczęściej odwiedzanych miejsc w Londynie. Położona na północnym brzegu Tamizy, bardzo blisko samej rzeki. Zbudowano ją w 1078 roku dla Wilhelma Zdobywcy. Od tamtego czasu miała różne przeznaczenie. Był to pałac, więzienie, zamek czy forteca, a nawet zoo. Więziono tutaj także angielskich królów i królowe, a w samych celach nadal można zobaczyć teksty wygrawerowane na ścianach przez więźniów. Większa część twierdzy to jest obecnie muzeum. Możemy tutaj znaleźć zabytkowe zbroje, broń, niektóre z nich należące właśnie do królów. Są tutaj też przechowywane insygnia koronacyjne, jabłko, berło z krzyżem oraz korona brytyjska, które można obejrzeć, jeśli tylko odstanie się swoje w długiej kolejce. Niestety w środku pomieszczenia z Crown Jewels nie można robić zdjęć.
Dobrze, zamek zobaczony. W sumie to zajęło jakieś 3 godziny, może troszkę więcej. Można tam by było spędzić nawet pół dnia albo i cały dzień, gdyby się chciało czytać o tym wszystkim i przykładać taką ogromną uwagę do każdych szczegółów. Ale nie miałem tyle czasu, więc szybciej było trzeba trochę wyjść, mimo że i tak każdy zakątek mniej więcej tam obejrzałem. Teraz jestem pod The Shard, czyli najwyższym budynkiem w Londynie. Oczywiście, jak to w każdym mieście bywa, muszę wjechać na najwyższy budynek, więc za chwilę zobaczymy, jak wygląda Londyn z góry.
I oto i widok z samej góry. Jest to piętro 72, wjeżdża się windą najpierw na 33, potem jeszcze na 68 i potem dwa kolejne piętra, 69 i 72. To jest właśnie widok na całe miasto. Widoki są całkiem niezłe, a w ogóle czym się zaskoczyłem, to tym, że tutaj nie ma dachu. Normalnie niebo jest nade mną i deszcz nawet pada. To znaczy, jeśli pada, to krople deszczu spadają na wszystko, co tutaj jest na tym piętrze. Trzeba schodzić więc na dół, zobaczymy, jak tam to jest. A poza tym to bardzo tutaj jest małe to wszystko. Te całe piętro zajmuje, no jest niewielkie i można obejść dosłownie 20 sekund. No, w końcu już na dole <laughs> widok zobaczony. W sumie tam spędziłem jakieś chyba nawet ponad 2 godziny. Czy było warto? No chyba nawet było. Zobaczyło się przynajmniej Londyn z góry.
Poza tym ze 3 razy zaczynał się deszcz i 3 razy się kończył. Momentami już nie było nic widać na dalej niż te 3-4 kilometry, ale potem deszcz przechodził i za chwilę znowu słońce wychodziło. Taka to pogoda zmienna tutaj. No i nadszedł czas powrotu w końcu do hotelu, więc na dzisiaj się żegnam. Na razie, do zobaczenia za parę dni.